Na samym starcie proszę Was o zostawienie łapki w górę oraz napisanie jakiegoś komentarza. No a teraz zaczynajmy. Były członek ekipy, czyli Nowciax, został ojcem. Pochwalił się widzom, wrzucając zdjęcie na Instagrama ze swoją dziewczyną. Na zdjęciu widzimy córeczkę Nowciaxa, na chwilę obecną jeszcze imienia nie znamy. Jest to bardzo pozytywna informacja wokół tych wszystkich smutnych, które się działy w ostatnim czasie. Paweł Bomba Scarface trafił do więzienia. Głównie możecie go znać z walk freakfightowych, między innymi na High League, ale co tak właściwie się stało? Jak opisuje strona lubsport kropka p l, Paweł B. Scarface trafił do więzienia. O sprawie jako pierwsi poinformowali dziennikarze R M F F M, którym udało się skontaktować z Komendą Wojewódzką Policji w Gdańsku. Mundurowi potwierdzili informację o tym, że Scarface trafił do zakładu karnego. Pawłowi B. grożą teraz dwa lata odsiadki. Funkcjonariusze namierzyli mężczyznę na jednej z ulic Gdańska i zatrzymali go, gdy kierował Mercedesem wbrew orzeczonemu przez sąd zakazowi kierowania pojazdami. Kompletnie zaskoczony pseudokibic nie stawiał żadnego oporu i szybko trafił do pomieszczenia dla osób przewiezionych do zakładu karnego. Pseudokibic, tutaj mowa oczywiście o Scarface'ie, rozpoczął już odbywanie dwuletniego wyroku, donosi R M F F M. Szalony reporter napisał na Twitterze: niestety bomby Scarface też nie zobaczymy w oktagonie, został wczoraj zatrzymany i przewieziony do zakładu karnego, ma do odbycia wyrok dwóch lat więzienia. Odnosząc się do tej sytuacji, Adrian Polak na swoim story, podkreślając frazę za oszustwo, napisał: nie wierzcie we wszystko, co piszą media. Co mamy przez to rozumieć? Dokładnie nie wiadomo, aczkolwiek warto poczekać, aż sprawa się jeszcze rozwinie. Bomba zostawił wiadomość od siebie napisaną na kartce. Czytam. Siemanko, król jest jeden, ale w niewoli. Wszystko dobrze, kochani. Matrix nie jest w stanie zamknąć mojego ducha. Ja się nigdy nie poddam. Niedługo się widzimy. Nic na mnie nie mają. Karcia, kocham cię. Cyk, pyk, bomba Scarface. Tutaj macie ostatnich dziesięciu subskrybentów tego kanału wraz z dzwonkiem. Jeśli chcesz się również tutaj pojawić, no to musisz subskrybować kanał, ale konkretnie z dzwonkiem. Jeśli nie, no to się nie pojawisz. Więc subuj z dzwonkiem, a my przechodzimy dalej. Daniel Magical zbanowany na TikToku. Jest to już jego drugie medium społecznościowe, na którym został usunięty. Pierw był oczywiście YouTube, teraz TikTok. Konto Magicala prawdopodobnie zostało usunięte ze względu na masowe zgłaszania przez użytkowników. Myślę, że głównie z uwagi na jego żenujący film dotyczący tragicznej śmierci Mateusza Murańskiego. No nawet chyba nie muszę nic komentować, sami zobaczcie.
Gonienie za sławą i pieniędzmi to nie wszystko. Mateusz, jesteśmy z tobą.
Ja Ciebie chrzczę w imię Ojca i Syna Ducha Świętego, żebyś po śmierci tam zaznał duszy czystej i wszystkich świętych.
Amen.
Amen. O, kurde.
Zwołała się.
Co na ten temat powiedzieć? Jest to żenujące i myślę, że najlepiej to po prostu przemilczeć, ponieważ to, co powinno się stać, zostało zrobione, czyli te konto wraz z filmikiem zostało usunięte. Więc to tyle ode mnie, dzięki wam wielkie za oglądanie, strzelajcie łapy w górę oraz subskrybujcie kanał, widzimy się w kolejnych